Kasia Dominik. Cichy krzyk. Czyta Bogdan Dmowski. Skoro mowa jest srebrem, a milczenie złotem, zatem czym jest cichy krzyk? Skoro milczenie jest bardziej wymowne niż użycie tysiąca słów, to czymże jest ten cichy krzyk? Otóż ten cichy krzyk to nic innego jak wiersze lekkim piórem pisane w swoim eremie, do którego często uciekam. I choć zawsze wracam, to jednak nigdy już nie taka sama, bo prawda boli tylko raz, a kłamstwo boli całe życie.